Moje czytane archiwum. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik. To jest oczywiście felieton sprzed kilku lat, więc to, o czym piszę w czasie przyszłym, <laughs> już jest w czasie przeszłym. Mówię o budowie szkoły, która wtedy była naszym wielkim problemem, no i na szczęście już powstała, jest pod dachem, funkcjonuje od wielu lat. Więc proszę wziąć tę poprawkę na czas, który przeminął. Od wielu lat uczestniczę w budowie szkoły, która ostatnio rozwinęła się i ma obok klas podstawowych gimnazjum, liceum, o wtedy było jeszcze rozdzielone, a także trzyletnią wyższą szkołę kształcącą nauczycieli. Na podstawie dość częstych kontaktów z rzeczoną szkołą od czasu do czasu bezinteresownie zadaję sobie pytanie o to, jak należy kształcić młodzież. Idea budowy szkoły, powzięta przez wiele lat temu, wyrosła z przekonania, że 40 lat powojennych przyniosło wiele fatalnych nawyków, które powodują, że nasza edukacja jest nienowoczesna, nieskuteczna, niekonstruktywna, to znaczy nie przygotowuje absolwentów do rozwiązywania zadań, które się spotykają w życiu. Minęło wielu lat od początku naszych wysiłków. Szkoła wzniesiona od zera z niezłą kadrą wcześniej już skrzywdzonych wychowawców, sprawdzonych wychowawców. Czy skrzywdzonych? Skąd się wziął ten freudowski błąd? Funkcjonuje ta szkoła i uchodzi za dobrą i pożądaną, o czym świadczy napór kandydatów. Ja natomiast dalej pozostaję w nieświadomości tego, jak naprawdę trzeba kształcić młodzież. Doświadczenia, które obserwuję w krajach zachodniej Europy, a tym bardziej po drugiej stronie oceanu, świadczą o tym, że zasoby wiadomości, które młodzież wynosi ze szkoły, są niewielkie. Umiejętności natomiast są dosyć spore. Nie mam wątpliwości, że należy wkładać uczniom w głowę pewien kanon wiedzy, która jest najdalsza od życia, ale jednak gdzie indziej, jeśli nie w szkole, mamy się nauczyć jasnego wyrażania naszych potrzeb i poglądów, a także użytkowania osiągnięć cywilizacji, która nas zewsząd otacza. Po sformułowaniu tego zadania wpadam natychmiast w spiralę zazębiających się wzajemnie komunałów o tym, że wobec tego, jak szybko świat się zmienia, nieważne jest, czego nauczy nas szkoła, ważne jest natomiast, czy uczy się uczyć, bo to przyjdzie nam przez całe życie uczyć się rzeczy nieznanych. Czytam książkę Neila Postmana, spóźnionej o 2 dekady, pod tytułem Zabawić się na śmierć i odnajduję w niej rozdziałik poświęcony zabawie i uczeniu.
Przyznam, że po tej lekturze moje myślowe nawyki uległy sporemu zachwianiu. Już w dzieciństwie stykałem się z przekonaniem, że uczenie się może być zabawą, że należy łączyć te dwie rzeczy. Tak bywało z nauką języków, która w trakcie dziecinnej zabawy przychodziła niepostrzeżenie. Tak miało być także na lekcjach geografii czy przyrody, kiedy zamiast siedzieć w szkolnej klasie poznawaliśmy przedmiot naszej nauki na wycieczkach krajoznawczych, przyrodniczych itd. Nie widzę niczego nagannego w urozmaicaniu poznania, ale w pewnym momencie trzeba sobie powiedzieć, że zabawa to zupełnie co innego niż nauka. Jeśli w szkole uczymy się bawić, to wspaniale, ale jeszcze lepiej, kiedy szkoła uczy nas się uczyć. To znaczy postawi przed nami przeszkody, które musimy pokonać, zmusi nas do samoograniczeń i powodowania własnym zachowaniem. Jednym słowem stawia wymagania dotyczące siły charakteru. To określenie dzisiaj wydaje się niemodne, że odważam się je tutaj użyć dopiero podparte autorytetem autora, który badał to zagadnienie i robił to w Stanach Zjednoczonych, a więc w kraju wyżej rozwiniętej cywilizacji niż Polska, przynajmniej cywilizacji technicznej. Pisząc o ulicy Sezamkowej jako modelu nauki przez zabawę, Postman cytuje przyjęte potocznie zdanie, że audycja ta skłania dzieci do tego, żeby polubiły szkołę i dodaje, co już mniej ludzi zauważa, że dzieci tę szkołę polubią pod warunkiem, że będzie to ta sama jak audycja rozrywkowa w telewizji. Zanotowałem wcześniej porównanie nauczania w Polsce i na zachodzie Europy. Uważam, że w procesie integracji, który niebawem nastąpi, potrafimy unowocześnić polskie nauczanie i skorzystać z doświadczeń Zachodu, który często góruje nad nami nie tylko praktycznie, ale i siłą przekonania do wartości, które potocznie zaliczamy do obywatelskich. W berlińskiej szkole średniej, współpracującej ze szkołą, w której budowie uczestniczę, licealiści w trakcie roku spędzają kilka tygodni na praktykach, pracują w takich miejscach jak domy starców, szpitale psychiatryczne, a nawet hospicja dla beznadziejnie chorych. Myślę, że w tej dziedzinie ten rzekomo zmaterializowany Zachód może nas wiele nauczyć, a opór, jaki te praktyki wywołują, nawet w środowiskach nominalnie, czyli z nazwy chrześcijańskich, świadczy o tym, że naprawdę w wielu ważnych sprawach jesteśmy jeszcze ciągle zacofani. No a teraz to pytanie o zabawę i naukę chyba stało się jeszcze ostrzejsze i chyba czas, w którym żyjemy, który się stał czasem wiecznego karnawału, wiecznej zabawy, jest czasem źle zdiagnozowanym, źle zużytym, bo nie da się cały czas bawić i starożytna tradycja kontrastowała post i karnawał, ludyczność i modlitwę, kontemplację. Te sprzeczności muszą się ze sobą spotykać, chyba dopiero wtedy człowiek ma szansę na rozwój.
Moje czytane archiwum. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik.